Dziś w programie. Po pięciu latach wytężonych prac zniszczony w pożarze ołtarz Fary Grodzieńskiej ponownie cieszy wiernych.
Dzisiaj oglądamy ołtarz odnowiony, odrestaurowany w pełni, jeszcze chyba w większym blasku.
Portrety świata w fotografiach Grzegorza Funke.
Bez względu na kolor skóry, bez względu na miejsce, bez względu na czas, to w sumie gdzieś tam wszyscy jesteśmy prawie tacy sami.
Związek Polaków na Białorusi. Kierunki działalności, sukcesy i problemy.
Od dwa tysiące piątego roku Związek Polaków nie może normalnie, legalnie działać na Białorusi, ponieważ władze białoruskie nie uznają organizacji.
Kolejna podróż Stanisława Poczobuta. Dziś zatrzymamy się w Lidzie.
Znakomity wielki książę litewski Gedymin buduje tutaj zamek obronny. Zapraszam do zamku.
W Grodnie odbyło się uroczyste otwarcie odnowionego po pożarze głównego ołtarza Bazyliki Katedralnej pod wezwaniem świętego Franciszka Ksawerego. Restauracja zniszczonego ołtarza trwała pięć lat. Płomienie strawiły jedną czwartą ołtarza oraz cztery rzeźby autorstwa mistrza Johanna Schmidta.
Pierwszym etapem było to, że zbadać całą, o, cały ołtarz, całą konstrukcję, jaki został po pożarze. Drugim etapem była to odbudowa i rzeźby przy ołtarzu. Trzecim etapem była, było właśnie kolorystyka. No i później już czwarty etap się dołączył do tego wszystkiego, pozłocenie.
Według specjalistów właśnie pozłocenie zabytku nadało mu wygląd, który odpowiada osiemnastowiecznym normom.
On jest najbardziej zbliżony do tego, jakim miał być. Doszliśmy do niego na podstawie badań historycznych i oglądania obiektów zachowanych na terenie Polski autora tego ołtarza.
Sfinansowanie odbudowy ołtarza Fary Grodzieńskiej zabezpieczyła strona polska oraz środowisko katolickie. Prace wykonali konserwatorzy z Litwy, Białorusi i Polski.
Nie były to małe środki zaangażowane, ale myślę, że najbardziej liczy się tutaj jakby potencjał ludzki, specjalistów, ludzi, którzy mogli się przyczynić do tego, że dzisiaj oglądamy ołtarz odnowiony, odrestaurowany w pełni, jeszcze chyba w większym blasku.
Rekonstrukcja ołtarza katedry grodzieńskiej to pierwszy etap restauracji całej bazyliki. Niedługo rozpoczną się prace konserwatorskie, które będą trwały około dziesięciu lat.
W Zalesiu na Smorgońszczyźnie rozpoczęła się rekonstrukcja siedziby Michała Ogińskiego, autora słynnego poloneza Pożegnanie Ojczyzny. Brak środków finansowych nie pozwala jednak na przywrócenie pierwotnego stanu głównej części budynku oraz parku. Według naukowców przyjęte metody nie odpowiadają standardom odbudowy zabytków architektury.
Najbardziej tradycyjna metoda restauracji na Białorusi, która tłumaczy się jak restauracja, używa się, to jest po prostu zniszczenie, zrujnowanie budynków i odnowienie na ich miejscu jakichś e, nowych budynków, e, które w jakimś stopniu od, odzwierciedlają wygląd tych budynków, które były przedtem.
Pomoc w odbudowie siedziby Ogińskich oraz wielu innych zabytkowych budowli deklaruje wiele polskich fundacji zajmujących się ochroną wspólnej historycznej spuścizny Polski i Białorusi. Jednak w obecnej sytuacji władze nie wykorzystują w pełni polskiego potencjału.
W tym roku jesteśmy operatorem remontu fary Witoldowej w Nowogródku. Mamy nadzieję, że ten remont w ciągu najbliższych kilku lat się zakończy. Planujemy również rozpoczęcie dużego programu porządkowania polskich cmentarzy, tych, które są często zaniedbane, często opuszczone. Chcemy przyjeżdżać z grupami młody, młodych ludzi, tak żeby te cmentarze porządkować i żeby przygotować się do profesjonalnej konserwacji poszczególnych nagrobków, które często mają bardzo dużą wartość artystyczną i są po prostu cennymi zabytkami.
Ukończenie odbudowy siedziby Ogińskich zaplanowano na rok dwa tysiące piętnasty w dwieście pięćdziesiątą rocznicę urodzin kompozytora. Plany przewidują, że w przyszłości pałacyk stanie się popularnym centrum kultury. W grodzieńskiej sali wystawowej zaprezentowano wernisaż fotografii Grzegorza Funke pod tytułem Portrety świata. Ekspozycja zawiera sześćdziesiąt prac zrobionych w siedemnastu krajach na sześciu kontynentach. Głównym tematem prac są twarze, na jakich można odnaleźć przeróżne ludzkie emocje.
Bez względu na kolor skóry, bez względu na miejsce, bez względu na czas, to w sumie gdzieś tam wszyscy jesteśmy prawie tacy sami. Mamy swoje problemy, mamy swoje kłopoty, radości, smutki.
Grodno jest pierwszym miejscem prezentacji twórczości Grzegorza Funke na Białorusi.
Нарадзіўся ў Свіслачы, Гродзенскай вобласці, і ездзіў два дні, два дня таму у, на эту сваю радзіму і там дамовіўся з галерэяй таксама, што там будзе выстава таксама яго ў Свіслачы.
Na początku planowano, że ekspozycja w Grodnie będzie trwała czternaście dni. Jednak po uzgodnieniu z autorem wystawę, która cieszy się wielkim zainteresowaniem, przedłużono o dwa tygodnie. Fotografię artysty można oglądać do dwudziestego dziewiątego sierpnia.
Proszę głosować. Kto jest za tym, aby w orzeczeniu w zwrocie do prezydenta Związek Polaków na Białorusi jest organizacją kulturalno-oświatową i taką działalność od początku swojego istnienia prowadzi już od dwudziestu lat. Przy Związku Polaków działają różnego rodzaju zespoły, chóry, które organizują występy. Prowadzimy zajęcia języka polskiego w różnych miejscowościach, w takich szkołach społecznych. Zajmujemy się działalnością sportową. Przy Związku Polaków działają też Stowarzyszenie Sybiraków, Żołnierzy Armii Krajowej. Oprócz tego działacze się spotykają co tydzień, na przykład w Grodnie takie spotkanie oddziału miejskiego są.
Drużyna wróciła nasza, przedstawiciele Związku Polaków na Igrzyskach Polonijnych we Wrocławiu. Koszykarze, którzy zdobyli pierwsze miejsce w koszykówce. Pierwszy raz za te igrzyska, które się odbywały, zabraliśmy puchar dla Polaków z Litwy. Mają żałobę na Litwie, mówią, że nigdy takiego nie było, żeby Litwini nie wygrywali. Koszykówka to jest bardzo rozwinięta na Litwie. Ogółem nasza delegacja Związku Polaków była najmniejsza liczebnie, bo dużo było z Niemiec, z Kanady, z Litwy było dużo tam zawodników. No my ósme miejsce zajęliśmy, ale tam nie chodzi o jakie miejsce, chodzi przede wszystkim o uczestnictwo, o spotkanie się z kolegami, z koleżankami, którzy zjeżdżają się z całego świata.
Co dotyczy działalności oświatowej przy Związku Polaków na Białorusi istnieje Polska Szkoła Społeczna. Przy Polskiej Szkole Społecznej istnieje również kurs języka polskiego dla dorosłych. Teraz widać to, że ilość osób chętnych do nauki języka polskiego cały czas rośnie, bo już przychodzą ludzie, piszą podania, zapisują się na następny rok.
Byliśmy zaabsorbowani procesem Andrzeja Poczobuta, prezesa Rady Naczelnej, i tutaj działacze Związku Polaków też wykazali się taką solidarnością, jak zawsze w trudnych chwilach. W każdym dniu procesu było sporo ludzi z różnych miejscowościach pod sądem, którzy wyrażali w ten sposób swoją solidarność z Andrzejem. Działacze Związku Polaków także wyrazili solidarność z rodziną Andrzeja w ten sposób, że była zorganizowana akcja zbiórki pieniędzy dla rodziny, dla małżonki, która z dwójką małych dzieci jest w domu na urlopie macierzyńskim.
Na Białorusi nie ma takiej możliwości, dużej możliwości występować dla naszych rodaków. U nas więcej zespoły koncertują w Polsce, na Ukrainie, na Litwie, gdzieś tam dalej wyjeżdżają. Prowadzimy takie warsztaty taneczne dla naszych zespołów. W tym roku prowadziliśmy dla raduńskich Słowików i dla zespołu Habry. I jak oni teraz występowali w Polsce, na przykład ludzie zaczęli podziwiać. Raduńskie Słowiki mówili, że poziom po prostu wyrósł, wyrósł na oczach.
W ciągu dwudziestu kilku lat istnienia Związek Polaków nieraz był odznaczany różnego rodzaju dyplomami i nagrodami. Ostatnie to za upamiętnienie miejsc pamięci narodowej Związek Polaków został oznaczony przez Instytut Pamięci Narodowej nagrodą Kustosza Pamięci. Dostaliśmy też nagrodę telewizji Polonia za zasługi dla Polaków i Polonii za granicą. Od dwa tysiące piątego roku Związek Polaków nie może normalnie, legalnie działać na Białorusi, ponieważ władze białoruskie nie uznają organizacji. W związku z tym w swojej działalności napotykamy stale problemy. No przede wszystkim nie możemy wynająć pomieszczenia, żeby zorganizować różnego rodzaju przedsięwzięcia kulturalne, oświatowe, bo ostatnio no, na życzenie niektórych służb pewnie odmawiają nam wynajęcia to domów kultury, prawda, to innych pomieszczeń. Właśnie brak tej legalizacji ze strony władz to jest najważniejszy problem Związku Polaków.
Serdecznie witam i kłaniam się wszystkim widzom programu Nad Niemnem. Szanowni Państwo, dzisiaj chcieliśmy Was zaprosić do pięknego, historycznego miasta o nazwie Lida. Lida jest miastem bardzo znanym. Mówią, że nazwa powstała nie od imienia żeńskiego, a od wyrąbalisk, lady, wyrąbaliska w lesie. Natomiast oficjalnie Lida jest znana od roku tysiąc trzysta dwudziestego trzeciego. Otóż w tamtym czasie tutaj, gdzie zlewają się dwie rzeczki, Kamionka i Lidzianka, znakomity wielki książę litewski Gedymin buduje tutaj zamek obronny. Zapraszam do zamku. Zamek był zbudowany w takich celach, że powstała obawa najazdu tatarskiego, ale przede wszystkim przeciwko rycerzom krzyżowym. Oni zapędzali się w głąb Wielkiego Księstwa Litewskiego, paląc, zabijając, uprowadzając do niewoli. Sam kształt zamku prostokątny, no i dwie wieże mamy. Wieża główna, drugą wieżę zbudował niegdyś książę Witold. Tak stało się, że już w dziewiętnastym wieku zamek nie obronił się od ruiny.
W takim stanie pozostał aż do lat dziewięćdziesiątych minionego wieku, kiedy próbowano coś zrobić, a już kilka lat do tyłu odbudowano to do takiego stanu, który Państwo widzicie, a cała odnowa zamku zostanie ukończona w roku dwa tysiące czternastym. Szanowni Państwo, znajdujemy się na starym cmentarzu lidzkim. Państwo widzicie, że on zdruzgotany, połamany. Otóż w minionym wieku, w latach siedemdziesiątych władze miejskie zadecydowali zlikwidować cmentarz. Proszę Państwa, uparli się Polacy, nie pozwolili i wszystko to zostało w takim stanie już przez dziesiątki lat. Tutaj, proszę Państwa, znajdują się groby dla nas bardzo ważne. Na przykład przed nami groby powstańców, dziedziców i powstańców styczniowych. Kaplica zbudowana w latach trzydziestych przed wojną. Krzyż ustawiony niedawno, krzyż pomordowanym przez Sowietów w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Dla nas, szanowni Państwo, jeszcze ważny zakątek. Tutaj znajdują się groby żołnierzy i lotników, które służyli tutaj, walczyli za Lidę. A my znajdujemy się z Państwem w dawnych koszarach siedemdziesiątego siódmego Pułku Lidzkiego. Przed wojną, proszę Państwa, bardzo znana jednostka, która na swoich naramiennikach nosiła niedźwiadków, które pozwolił im nosić marszałek Józef Piłsudski. Proszę Państwa, przed nami kościół Podwyższenia Krzyża Pańskiego. Kościół zbudowany w drugiej połowie osiemnastego wieku, architekt Glaubitz. Kościół farny. Niegdyś miał dwie wieże, które stracił po pożarze. Wewnątrz zobaczymy śliczny obraz, bardzo popularny, cudowny obraz Matki Boskiej Lidzkiej, obraz Matki Boskiej Ostrobramskiej i jeszcze kilka wspaniałych tablic na tematy historyczne. Świątynie w Lidzie śliczne, dawny kościół pijarów. Ten kościół był bardzo potrzebny nie tylko z, powiedzmy, wątków religijnych, ale z tego, że tutaj pijarzy zorganizowali naukę, szkołę pijarów. Dzisiaj to cerkiew pod wezwaniem Archanioła Michała.
Lida, piękne miasto przede wszystkim w ludziach. No jeszcze, proszę Państwa, i w budynkach, które zostali po tamtych czasach dowojennych nieraz. I przed Wami jak raz budynki gimnazjum lidzkiego, zbudowane, jak tam napisano na szczycie, w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Pozostali użyteczne do tego czasu. Teraz tutaj tak samo szkoła numer jeden. Żegnam się z Państwem serdecznie, zapraszając na nowe nasze spotkanie. Do widzenia.